Zapewne znacie lub słyszeliście pogłoski na temat kolejnego dziecięcego wyzwania o nazwie Red Door, Yellow Door. Pomimo że jej geneza sięga dwa tysiące jedenastego roku, to dziś, w dobie jeszcze bardziej powszechnego dostępu do internetu, gra zaczęła zbierać prawdziwe żniwa, jednocześnie dokumentując internautom swój przebieg. Gra o północy, znana lepiej jako Red Door, Yellow Door, to przede wszystkim gra testująca odwagę, w której pierwszy uczestnik jest wprowadzany przez drugiego w stan podobny do transu i przeprowadzany przez specjalny scenariusz wizualizacji. Mówi się, że pozwala to doświadczyć nadprzyrodzonych spotkań. Przed wami pełna instrukcja mrocznej gry, która pozwala zwiedzić najgłębsze zakamarki twojego umysłu. W dalszej części, jako przestroga lub zachęta, usłyszysz opinie i komentarze osób, które Red Door, Yellow Door mają już za sobą. Aby zagrać w tę grę, potrzebujesz co najmniej dwóch osób. Jedna to przewodnik, druga to zwiedzający. Jeśli chcesz, w pomieszczeniu może znajdować się więcej osób, z zastrzeżeniem, że prócz jednego wyjątku mają siedzieć w absolutnej ciszy. Krok pierwszy. Przewodnik siada na podłodze ze skrzyżowanymi nogami i poduszką na kolanach. Zwiedzający leży na plecach z głową na poduszce i zamyka oczy. Krok drugi. Zwiedzający podnosi ręce do góry i próbuje się zrelaksować. Przez całą grę musi mieć zamknięte oczy. Krok trzeci. Przewodnik zaczyna masować skronie zwiedzającego okrężnymi ruchami, powtarzając melodycznie w kółko czerwone drzwi, żółte drzwi, drzwi w dowolnym kolorze. Jeśli zdecydowaliście się, by w pokoju byli inni ludzie, mogą dołączyć do powtarzania sekwencji na głos. Krok czwarty. Kiedy zwiedzający poczuje, że wpada w trans i widzi przed sobą pokój lub drzwi, powinien opuścić ramiona. Jest to sygnał dla pozostałych osób, że gra się rozpoczęła. Krok piąty. Przewodnik ma zadawać zwiedzającemu pytania, zachęcając go do opisywania na głos otoczenia i otwierania kolejnych drzwi. Ilekroć przewodnik zadaje pytanie, zwiedzający powinien na nie odpowiedzieć. Oto kilka przykładów pytań, jakie powinien zadawać przewodnik. Czy znajdujesz się w pokoju?
Opisz ten pokój i wszystko, co widzisz. Jakiego koloru widzisz drzwi? Jakie uczucia towarzyszą ci na widok fioletowych drzwi? Kilka porad. Jeśli spotkasz w pokoju jakichś ludzi, rozsądnie jest nie wchodzić z nimi w interakcję. Zwykle okazują się źli lub próbują cię oszukać. Dwa. Jeśli znajdziesz się w pokoju pełnym zegarów, natychmiast wyjdź z transu. Zegary mogą cię uwięzić. Trzy. Możesz iść gdziekolwiek chcesz, ale polecane jest iść piętrami w górę zamiast w dół. Cztery. Jasne rzeczy i ciepłe kolory wydają się mniej inwazyjne niż pozostałe. Pięć. Jeśli zostaniesz uwięziony w pokoju, nie panikuj. Spróbuj wyjść z transu przy pomocy przewodnika. Sześć. Mówi się, że jeśli umrze się w tej grze, można umrzeć w rzeczywistości. Siedem. Jeśli spotkasz mężczyznę w garniturze, natychmiast przerwij grę. Osiem. W nagłych wypadkach, jeśli nie jesteś w stanie się wybudzić, może być potrzebne, aby przewodnik potrząsał tobą, póki nie wyjdziesz z transu. I to tyle lub aż tyle. Not Anyone You Know pisze. Moi przyjaciele i ja graliśmy w tę grę około rok temu. Dowiedzieliśmy się o tym dopiero poprzedniego dnia, ale naprawdę chcieliśmy spróbować, ponieważ nie sądziliśmy, że to zadziała. Przestrzegaliśmy zasad i do pewnego stopnia działało. Zdecydowanie nie nazwałbym tego projekcją astralną czy czymś w tym rodzaju, ale było to podobne do snu, tyle że znacznie bardziej rzeczywiste. Czułem się, jakby to było całkiem oczywiste, że wszystko działo się w moim umyśle. Widziałem szarą salę, jak w gabinecie lekarskim, z różnokolorowymi drzwiami. W pokoju znajdowały się lawendowe drzwi z namalowanymi kwiatami. Była tam sala pełna zegarów, z której od razu wyszedłem, tak jak nakazywały zasady gry. Był też pokój ze schodami prowadzącymi na dach. Na dachu nie było nic konkretnego, ale pamiętam, jak patrzyłem w dół na trawiaste pole, na którym chyba jacyś studenci stali z podniesionymi rękami wokół krzewu róży. To mnie przeraziło, więc wróciłem z dachu i poszedłem do innego pokoju. W jego kącie stała mała dziewczynka z warkoczami i ciemnymi oczami. Nie przestawała się uśmiechać, co też było przerażające. Wyszedłem więc i podszedłem do pokoju z czerwonymi drzwiami.
Wewnątrz również było czerwono, bez okien i mebli. Wtedy poczułem, że mam dość. Natychmiast poprosiłem przyjaciół, żeby mnie obudzili. I tak się stało. Moja koleżanka, która grała następna, również widziała to samo dziecko, chociaż jej o tym nie powiedziałem. Nie mogłem przestać myśleć o czerwonym pokoju, więc później go sprawdziłem i to była jakaś metafora do samobójstwa. To okazało się przerażające, ponieważ na dachu czułem, że coś każe mi skakać. Z tej gry nie mam żadnych długoterminowych efektów i powiedziałbym, że była to raczej zabawna gra nocna. Więc graj na własne ryzyko i przestrzegaj zasad. Joshua Grant pisze: Red Door, Yellow Door jest w rzeczywistości bardzo ważną, psychologiczną i metafizyczną techniką znaną jako medytacja kierowana. Może być przydatna do odkrywania fascynujących wewnętrznych i zewnętrznych światów naszego umysłu oraz niewidzialnych sfer wokół nas. Kilka uwag na temat tej konkretnej medytacji z przewodnikiem. Po pierwsze, nie możesz zostać uwięziony lub zabity podczas medytacji lub w transie. Po drugie, nie powinieneś podejmować prób medytacji z przewodnikiem lub podróży w transie astralnym bez po pierwsze osoby, która wie co robi, i po drugie, osobiście poleciłbym stworzyć krąg ochronny. Trzy. Większość ludzi wchodzi w tę grę z podstawą strachu lub dezorientacji, a stawienie czoła własnemu strachowi lub dezorientacji w stanie snu lub transu może być bardzo realne i bardzo negatywne. Biorąc to pod uwagę, stawianie czoła własnemu strachowi i ciemnej stronie jest częścią każdej duchowej ścieżki. Więc ogółem to bardzo przydatne ćwiczenie. I po czwarte, z grą wiąże się szereg tradycyjnych zasad. Możesz je modyfikować, ignorować według własnej woli i na własne ryzyko. Bardzo ważną rzeczą jest symbolika używana do wywołania stanu medytacyjnego. No, jako ostatnie, co mogę wam polecić, to podobnie jak w przypadku każdej silnej pracy psychologicznej lub pracy medytacyjnej, potem powinieneś się ugruntować i skoncentrować na prawdziwym świecie. Gra po prostu pomaga chronić przed brakiem równowagi w energii. Poza tym wydaje się to bardziej nieszkodliwe niż większość rzekomych gier paranormalnych. Nie ma przywoływanych istot ani żadnych rzeczywistych rytuałów, a sama gra opiera się na solidnej technice psychologicznej i medytacyjnej. Wyluzujcie.
Sai pisze. Grałem w tę grę kilka lat temu z przyjaciółmi. Moje doświadczenie było dość mdłe. Wszedłem i natychmiast zostałem wyrwany z transu. Zacząłem od zwykłego pokoju z dwoma oknami. Przeczołgałem się przez jedno i znalazłem się na zewnątrz domku. Wokół podwórza była brama, a za nią był las. Mój przyjaciel obudził mnie i powiedział, że przebywanie na zewnątrz oznacza, że zostałem wyrzucony z gry, a cokolwiek kontroluje grę, nie chce, abym grał. Czy ktoś inny tego doświadczył? Próbowałem to sprawdzić, ale nawet nie wiem, skąd mój przyjaciel wiedział, że przebywanie na zewnątrz oznacza, że zostałeś wyrzucony. Nigdzie nie mogę znaleźć niczego na ten temat. To było w większości normalne dla wszystkich innych, ale jeden z moich przyjaciół miał z tego powodu naprawdę ciężkie chwile. Zobaczył mężczyznę o żółtych oczach, który miał na sobie garnitur. Powiedział coś do niej, ale ta odmówiła nam opowiedzenia co. Najwyraźniej śniła o nim prawie co noc przez wiele miesięcy po tym, jak to się stało. Powiedziała, że czuła się tak, jakby ten mężczyzna zawsze ją obserwował. Chciałbym móc powiedzieć, że to fajna gra, no ale... Ashinoki pisze. Rok temu graliśmy w Red Door, Yellow Door z kilkoma przyjaciółmi i to było bardzo dziwne doświadczenie. Wówczas jako jedyny nie wszedłem do gry, bo za bardzo się bałem. Jednak niedawno się na to zdecydowałem. To było bardzo dziwne doświadczenie i pozwolę je sobie opisać. Po raz pierwszy obudziłem się w korytarzu, na końcu którego stał mężczyzna w garniturze. Było wiele drzwi po lewej i prawej stronie. Wybrałem się na prawą stronę, gdzie w pokoju nie było nic. Wbiegłem więc do innego pokoju i czułem, że mężczyzna zbliża się do mnie coraz bardziej, chociaż nie widziałem, że się zbliża. Po prostu to czułem. Pokój, do którego wszedłem, zmienił się wówczas w obszar zewnętrzny i było tam bardzo mglisto. Byłem na wejściu do jakiegoś labiryntu w buszu, rozrośniętego wysokim żywopłotem, i przy jego wejściu znów zobaczyłem mężczyznę. Zniknął, więc szedłem dalej, a na końcu labiryntu był dziwnie wyglądający zamek, do którego wszedłem. Zaraz za bramą zamku znów stał mężczyzna, który tym razem dotknął mnie za ramię i szeroko się uśmiechnął. Uciekłem. Wbiegłem potem do ładnego pokoju. Było tam dwoje drzwi i klatka schodowa. Jedne drzwi były po lewej, a drugie po prawej, a schody stały przede mną.
Poczułem potrzebę wejścia na klatkę schodową i potem zacząłem słyszeć płacz kobiety. Nie wiem, czy to normalne, bo nigdy nie słyszałem, żeby ktoś słyszał lub widział innych ludzi niż ten cały facet w garniturze, ale czułem tę kobietę i czułem potrzebę jej pomocy. Wcześniej nie czytałem w pełni zasad, ale pamiętam, jak ktoś ze znajomych mówił, żeby starać się unikać innych ludzi. Mimo to próbowałem podążać za tą kobietą. Znów zobaczyłem mężczyznę na końcu korytarza i ten szedł w moim kierunku. Więc wpadłem do pokoju, w którym stała ta kobieta, ale w ułamku sekundy ten zmienił się w zupełnie inny pokój. Pokój zmienił się w mój dom z dzieciństwa. Wtedy poczułem paniczną potrzebę wyjścia. Teraz ta część może być obrzydzająca dla części czytelników, dlatego ostrzegam. Wszedłem do gry ponownie, ale byłem tym razem w lesie, gdzie drzewa były pełne wisielców. Szedłem wzdłuż jedynej widocznej drogi. Na jej końcu była drewniana klapa, bez żadnego zabudowania wokół. Podniosłem ją i wszedłem, gdzie zastała mnie stara piwnica, na środku której były trzy krzesła i pochodnia. Zobaczyłem kolejne, czarne drzwi, przez które również przeszedłem. Wydawało mi się, że teraz była to jakaś sala tortur. Wszędzie były siekiery i piły i wiele innych ostrych narzędzi. Przeszedłem przez kolejne drzwi i znowu otoczenie się zmieniło. Byłem w szpitalu. Dodam, że niedawno wyszedłem ze szpitala za próbę popełnienia samobójstwa. Zmagam się ze zdrowiem psychicznym i byłem wielokrotnie hospitalizowany. Tam było metalowe łóżko, jak sala chirurgiczna. Było też krzesło, które wyglądało na elektryczne, takie jak w amerykańskich więzieniach. Poszedłem dalej do drugich drzwi i byłem już pewien, że jestem na oddziale psychiatrycznym. Wyglądał bardzo podobnie do jednego z tych, w których byłem hospitalizowany, ale był całkowicie pusty i niełatwo było zajrzeć do pokoi pacjentów, więc kontynuowałem przejście przez drzwi z napisem wyjście. Gdy przechodziłem przez ten szpital, znowu poczułem obecność faceta w garniturze i to, że idzie za mną. Wpadłem na klatkę schodową i postanowiłem iść na górę, ponieważ wiele osób twierdziło, że schodzenie w dół nie jest zalecane. Po przejściu przez drzwi na wyższym piętrze otoczenie zamieniło się w hotel, który wyglądał jak ten, jaki widziałem w nierozwiązanym odcinku BuzzFeed. Facet w garniturze stał na balustradzie na drugim piętrze. Patrzył na mnie z góry, a ja tylko się na niego gapiłem. Teraz o dziwo nie czułem się zagrożony. Ten facet po prostu wydawał się samotny. Kontynuowałem przechodzenie przez kolejne drzwi, a mężczyzna stanął tuż przede mną. Przestraszyłem się, Ale z jakiegoś powodu postanowiłem się do niego zbliżyć. Nie skrzywdził mnie ani nic, ale lepiej mu się przyjrzałem. Jego twarz była kompletną pustką. Nie było absolutnie nic. Był wysoki i bardzo ospały. Przypominał mi człowieka z My Little Nightmares dwa i bardzo wysoki, krzywy. W ogóle mnie nie skrzywdził. Po prostu potem zniknął. I kontynuowałem przechodzenie przez kolejne drzwi. Ponownie znalazłem się w hotelu. Schodami wszedłem na sam dach, gdzie ze stopnia na stopień czułem coraz większą presję. Jakby coś mnie śledziło. Zacząłem czuć, że nie mogę pozwolić, by cokolwiek to jest mnie dogoniło i zacząłem biec. Niepokój rósł, a cały obraz przed moimi oczami zalewał się czerwonym kolorem. Nie miałem więcej siły. Zacząłem krzyczeć z prośbą o wybudzenie i opuściłem grę. Nigdy więcej tam nie wróciłem. Tego już było za wiele. Ta gra ma sprawić, że dotrzesz do głębokich części swojego umysłu, do których nie możesz dotrzeć sam. Zastanawiam się, co zrobiłem, że ponownie zobaczyłem szpital i dlaczego myślałem, że ten człowiek w garniturze mnie ochroni. Jestem ciekaw, dlaczego widziałem wiszących ludzi, narzędzia tortur. Dziwne. Emily Tozer pisze. Mam teraz szesnaście lat i grałam w tę grę mając czternaście, co było bardzo przerażające ze względu na moją dojrzałość w tamtym czasie. Zapomniałam wspomnieć, że ta gra jest bardzo przerażająca, w zależności od sytuacji i osoby, która wchodzi w trans. W każdym razie byłam na nocowaniu z czteroma innymi dziewczynami w domu jednej z nich na noc. Wprowadziłyśmy, nazwijmy ją Emma, w trans. I to było przerażające. Nie mogła z niego wyjść i krztusiła się, a my nie mogłyśmy przywrócić jej do stanu przytomności. Emma się obudziła, ale nie była już taka sama. Była bardzo monotonna w swojej mowie i wydawało się, że jej osobowość się zmieniła. I to nie trwało tylko kilka minut, ale godzinę lub dwie. Skończyło się na tym, że weszłyśmy do pokoju tylko po to, żeby posiedzieć i byłyśmy naprawdę przerażone tym, co i jak mówiła. Bałyśmy się, że jest opętana. Czas mijał, a my byłyśmy w kuchni, ponieważ Emma była spragniona. Dopiero potem zaczęła z nami normalnie rozmawiać. Zapomniałam wspomnieć, że ważną częścią gry jest ucieczka od tego strasznego mężczyzny. Nie pamiętam dokładnie, ale Emma powiedziała, że kiedy była w swojej głowie, była przez niego duszona. To był najstraszniejszy dzień w moim życiu. Jeżeli kiedykolwiek weźmiesz udział w grze Red Door, Yellow Door, koniecznie podziel się w komentarzu swoimi doświadczeniami.